Dzisiejszy odcinek rozpoczęliśmy w śpiewającym stylu z zespołem pieśni i tańca Boruta. I pewnie zastanawiacie się dlaczego. Ano dlatego, że dzisiaj znajdujemy się w wyjątkowym miejscu, takim pełnym kultury, czyli w Starym Młynie w Zgierzu. Chodźcie, oprowadzę was. Robi wrażenie, co nie? Budynek ma industrialny styl, charakterystyczny dla tego, co mamy w Łódzkiem, regionie fabrykantów. Stary Młyn łączy pofabryczny styl z nowoczesnością. Zajrzyjmy do środka. Stary Młyn przeszedł kompleksową rewitalizację dzięki funduszom europejskim. Stał się miejscem, gdzie rozkwita lokalna kultura. Bez wątpienia to wyjątkowe miejsce na mapie Zgierza. Nie tylko ze względu na zachwycającą bryłę budynku czy jego nowoczesne wnętrze, ale przede wszystkim ze względu na bogatą ofertę kulturalną. Oprócz ludowego zespołu pieśni i tańca Boruta są też inne zespoły, na przykład taneczny Ohana, teatralny Czwarty Stan Skupienia, Trytytka lub Art pięćdziesiąt jeden. Nie brak tu licznych zajęć plastycznych, z teatru czy tańca i inicjatyw oraz festiwali dla mieszkańców miasta. W kulturalnym Zgierzu jest co robić. Jest tu też kino. Aktualny repertuar znajduje się na stronie stary młyn zgierz kropka p l. Dostępne są też tam wszystkie inicjatywy prowadzone przez Miejski Ośrodek Kultury. Skoro już się ukulturalniamy, odwiedzimy jeszcze jedno wyjątkowe miejsce na mapie Zgierza. Mowa o mieście Tkaczy. Miasto Tkaczy to park kulturowy powstały w dwa tysiące trzecim roku. Ale historia tego regionu Zgierza sięga znacznie dalej, bo aż do tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku. Powstała tu historyczna dzielnica Zgierza, będąca klejnotem epoki Biedermeier. Miasto Tkaczy to unikatowy w skali całej Europy układ urbanistyczny. Znajdziemy tutaj aż trzydzieści domów tkaczy, które zostały wybudowane na potrzeby sukienników. Ich zadaniem było utworzenie wyjątkowego na skalę Królestwa Warszawskiego miasta przemysłowego, mającego być wzorem pod dalsze inwestycje.
Jest Muzeum Miasta Zgierza. Gratka dla wszystkich miłośników historii fabrycznej regionu. Jest tutaj Centrum Konserwacji Drewna prowadzone przez Fundację Ochrony Mebli Zabytkowych oraz Dziedzictwa Kultury w Polsce D O M. Miejsce to propaguje ideę miasta w stylu Biedermeier. Jeżeli jesteś w Zgierzu i przyjechałeś z daleka, możesz przenocować w hostelu Folkier, prowadzonym przez Stowarzyszenie Miłośników Kultury Ludowej Folkier. Możesz nie tylko obcować z historią i kulturą, ale również spać w ich otoczeniu. Widzicie? Po co wyjeżdżać z województwa łódzkiego, skoro na miejscu mamy takie perełki? A Zgierz to tylko jedna z nich. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie jeszcze miejsca warto odwiedzić, zapraszam do śledzenia naszego miniserialu. Tymczasem żegnam się ja, Pacyna. Cześć!